Na tarasy, balkony i w łazienkach niezbędna jest izolacja podpłytkowa. Prace uszczelniające rozpoczynamy od gruntowania podłoża. Po nałożeniu gruntolitu W301 należy odczekać 24 godziny do całkowitego wyschnięcia. Każdy z zestawów Aqua Duo zawiera składnik suchy A i mokry B. Na kanistrze jest podziałka, która pokazuje, jaką ilość żywicy musisz nalać. Po wymieszaniu składników należy odczekać 5 minut i ponownie je wymieszać. Najpierw nanieś zaprawę na najważniejsze miejsca, takie jak narożniki i połączenia ściany z podłogą. Koniecznie naklej też taśmę uszczelniającą. Jej brzegi pomaluj zaprawą Aqua Duo. Zabezpiecz instalację rurową, wklejając mankiety ścienne. Dopasuj je do średnicy rur w łazience i również pomaluj. Nanieś równomiernie na całe pomieszczenie pierwszą warstwę izolacji za pomocą pędzla. Drugą warstwę możesz nałożyć metalową pacą. Teraz masz już gwarancję szczelności Twojej łazienki.